Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. Mm, the stories I've been told, they never seem to leave my mind. Mm, and this road that I am on, I gotta stay here for some time. Time has gone and I grew up, I somehow made it through.
No i od rana pracowicie, pierożki już są, gotuję resztę. Tu widzicie, już są braki. O proszę bardzo, tu się gotują. Tutaj już są dwa duże talerze. Nadusia też już zjadła, także obiad na dziś i na jutro gotowy. Gdzie ekipa? Do Magnolii. Dzisiaj taki bardzo deszczowy dzień, od rana padało, więc Olek ma y, taki przymusowy stop od pola, nie mógł wjechać, więc wybraliśmy się na takie szybkie zakupy, głównie buciki dla Nadusi nas interesują.
I można rozciąć palca.
Ale ładne z Tomiego w piku. Cena, czekajcie, o, piękne są te botki. Podobają Ci się? Panienka już tu lubi się zajada. <laughs> I właśnie w sklepie Peek and Cloppenburg znalazłam, zobaczcie, takie oto sweterki. Pure Wool, dwieście osiemdziesiąt złotych i moim zdaniem cena naprawdę fajna, jak za takie składy. I są różne kolory, patrzcie. Piękne one są. I są też takie o kamizelki, jak na białą koszulę. Teraz jest to modne. Proszę bardzo, można ubrać. <laughs> I jeszcze czekajcie, o, tego typu, bez guzików. Piękne.
Byłam nastawiona tutaj na dżinsy Hugo Bossa, no ale znalazłam tylko dwie pary i to, to w ogóle nie jeans, tylko jakieś takie śliskie. Tutaj jedne, takie bardziej w granat. No i te czarne. No nie, nie o takie nam chodziło. I same dresy, słuchajcie, o jakieś takie rzeczy. A jeansów brak. Smuteczek. Ja z moim kompanem w przymierzalni. Na razie mam to, co miałam na sobie. I teraz tak, dwie pary jeansów będę mierzyć, słuchajcie, i sweterek. Dla Nadusi wybrałam tutaj dwie pary leginsów. Oczywiście jak coś kupię, to w domu wam pokażę. I Nadusia koniecznie musi zmierzyć tę bluzę. I tu mamy jeszcze dwie bluzeczki, ale Nadusia zbiera siły na razie, tak? To to mama wskakuje w spodnie. I dotarłyśmy do Newbie. Poszukujemy dla Nadulki czapki. No, kiedy ty taka byłaś? A w ogóle tu jakie ładne są sweterki. Jak macie takiego maluszka, to zdaje się jakieś wełniane, patrzcie. Śliczne!
Ja widziałam jeszcze coś fajnego.
Na bank jakieś wełniane, bo tak czuć. Takie dla ma... No... Foczki. Ty już urosłaś. Idziemy szukać czapki. Są czapki, ale jeszcze nie mierzymy. W T K Maxie halloweenowo. Patrzę, że te dynki są przepiękne. czterdzieści pięć złotych. O, widać? Nie widać. A wierzcie mi na słowo. Natomiast ja nie kupuję już tutaj do tego mieszkania, ale jak was to zaciekawi. Tutaj są te duże. To widziałam u kogoś na kanale, że to świeca. Mega.
Now we've been through a lot, holding hands while screaming at each other. And I don't know how to stop, but I still love you like I do. It breaks my heart.
Kto tam dokucza? Nadusia. Zakupy zrobione. Tutaj, słuchajcie, w Starbucksie teraz Olek czeka na kawkę, a ja wzięłam sobie croissanta migdałowego. Niestety nie było herbaty, była tylko taka zwykła, a miałam ochotę na jakąś zimową, nie wiem, wiecie, coś takiego fajnego. Nie było, więc pocieszę się croissantem właśnie. I kawa Olka. On zamówił sobie pumpkin spice latte, czyli to, na co wszyscy jesieniarze czekają. Ja spróbowałam, no i dla mnie, wiecie, kawa, kawa, ja nad kawą naprawdę się nie zachwycam. Wręcz ona mnie bardzo zamula, także no nie, nawet słuchajcie, ta dyniowa. Mm-mm.
Takes no calls from you.
I thought you could.
Pokaż kapciuchy. Patrzcie, jakie urocze kapcie z nami wróciły do domku. Z Zary. Siedem dyszek kosztują, jakbyście chcieli. I tutaj one mają taką fajną, naprawdę dość grubą podeszwę, także te z Pepco to się chowają. Prezentujesz nam? No piękne.
A w środku, a w środku jest taka pianka.
Króliczki. Jest mięciutko, co nie? Mięciutko i cieplutko. Jesteśmy w domu, słuchajcie, w pół do dziewiątej wieczorem. Strasznie zaszło, ale w ogóle droga yy, z Wrocławia, bo tam byliśmy na zakupach. W sumie yy, chciałam pojechać bliżej, bo do Lubina, ale jednak stwierdziliśmy z Olkiem, że tam kupimy na pewno wszystko, bo jest większy wybór, jest więcej sklepów. No i sama droga to jest, słuchajcie, godzina, nieco ponad, bo były oczywiście korki. No, także na szczęście mamy wszystko to, co chcieliśmy. Ja tutaj już odgrzewam na dusi kolację. Wezmę talerzyk. Zję i położę ją do spania i dopiero ja zajmę się tak naprawdę sobą. No i tak, w tym świetle nie wyglądam, więc nie będę Was tutaj dłużej zadręczać. O, i jeszcze Wam pokażę, jak już jestem w kuchni, to odwracam kamerę i proszę bardzo, taką nowość mam. E, moja, jak to powiedzieć, Olka siostra to jest dla mnie szwagierka. Chyba tak. <laughs> Moja szwagierka takie cudeńko wynalazła. Jest to, słuchajcie, Hebda, balsam lekki oddech. To jest coś z naturalnymi olejkami. Przepięknie pachnie, tak no typowo, wiecie, jak się jest chorym. Więc stwierdziłam, będziemy testować w razie przeziębienia i tym się naciera, moi drodzy, klatkę piersiową, plecki, można też u osoby dorosłej, oraz stopy, więc to jest mega ciekawe. E, tutaj mamy trzydzieści mililitrów i to kosztowało jakieś czterdzieści złotych, ale to są takie jakieś fajne, naturalne tutaj składniki, więc no zobaczymy, słuchajcie, jeżeli mieliście, dajcie znać, czy się sprawdziło, jestem bardzo ciekawa. No my będziemy próbować, tak jak mówię, no staram się czegoś innego wyszukiwać, właśnie takie przeziębienia, na jakieś takie akcje, bo po prostu to, co dotychczas gdzieś tam stosowaliśmy, niekoniecznie już się sprawdza dobrze, więc trzeba po prostu testować coś innego. Oby oczywiście już jak najmniej infekcji do nas przychodziło, ale różnie bywa, więc dobrze mieć takie fajne rzeczy w swojej domowej apteczce. Jeszcze wieczorkiem, ja wiem, Angelika mnie po prostu tutaj zaraz skrzyczy. Powinno się te knoty pewnie jakoś skracać. O tym będę myśleć później, jak już mnie Angelika okrzyczy, ale zobaczcie, zapach na dziś i nie tylko, bo ostatnimi czasy bardzo często wanila cupcake. E, tą fajną rzecz dostałam od mojej Angeliki na urodziny i to pomaga topić ten wosk tutaj po bokach. I generalnie nie miałam tego, jak zaczęłam używać tej świecy i zobaczcie, jaka jest różnica.
Tutaj wszystko pięknie na płasko się wypala. No tutaj jeszcze nie, ale mam nadzieję, że to z czasem się zrówna. Jak ja mam tutaj świecę, słuchajcie, nie mam dużo, tak jak mówię, bo ja tutaj nie robię jakichś szałowych zakupów, zużywam po prostu to, co jest na bieżąco. After Sledding, tutaj właśnie ten Vanilla Cupcake, a tutaj też właśnie prezent od Angeliki na urodziny Pink Sands. Także to i to ona mi wtedy wysłała. No dobrze. Świeca jest, będzie pięknie pachniało. A przed pójściem pod prysznic oczywiście codzienne szczotkowanko. Ta duża szczota to jest szczotka taka twarda do masażu ciała na sucho. Już nieraz Wam wspominałam, dlatego na pewno kojarzycie. Link do szczotek podam Wam na dole. A tutaj szczotka do biustu. I w ogóle ja tak ostatnio pomyślałam, że tego Wam nie mówiłam. Jeżeli uznacie, że ta szczotka właśnie jest dla Was za mocna, jednak są partie ciała, które no po prostu nie są w stanie jej znieść, to polecam Wam wówczas zastąpić ją właśnie tą szczotką do biustu. Umówmy się, ona w nazwie jest do biustu, szyi, dekoltu, ale tak naprawdę do takiej bardziej wrażliwej skóry spokojnie możecie jej używać właśnie na całe ciało do szczotkowania i efekt też będzie naprawdę fajny. Oczywiście jest ona znacznie miększa i delikatniejsza, więc trzeba będzie chwilę dłużej poczekać na efekty takie jak po tej, które są niemal natychmiastowe, ale warto słuchać swojej skóry, nie ma co przesadzać. Jeżeli ona się buntuje, jeżeli jest coś po prostu nie tak, no to mówię, zastąpcie i bez problemu, na spokojnie, a z czasem być może po prostu wasza skóra się przyzwyczai, zaskoczy. To jest, słuchajcie, bardzo indywidualna sprawa. A jeżeli macie jakieś pytania odnośnie szczotkowania ciała na sucho, no to ja jestem, zapraszam, czy tu w komentarzach, czy na Instagramie. No, także tak, wieczorny rytuał, czas start.
I make you feel alright. Run away with me, and I'll be good this time around. I'll be good, I'll be good this time.
A do herbatki tutaj taka resztka soku z malin, który robiłam w Thermomixie, miodek i kawałek imbiru.
With me. So run away with me. Come home with me.